Kiedy zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę nie mam przyjaciół, docierało to do mnie powoli. Latami wmawiałam sobie, że po prostu są zajęci. To ja zawsze pierwsza pisałam. Planowałam spotkania, podtrzymywałam kontakt. Ale kiedy milczałam, cisza. Dni zamieniały się w tygodnie, tygodnie w miesiące. Wciąż to ignorowałam. Przecież na pewno nie robili tego specjalnie. Aż do tamtej nocy. Dostałam wiadomość, że planują wyjazd. Na sekundę poczułam ulgę. W końcu mnie zaprosili. Ale czytam dalej. Loty już zabukowane. Odlatują jutro. Ich apartament jest pełny. Nie przewidzieli dla mnie miejsca, ale mogę do nich dołączyć. Pod jednym warunkiem. Muszę sama zarezerwować sobie hotel. I najlepiej pokryć 95% kosztów wyjazdu. Bilety, jedzenie, atrakcje. Patrzyłam na ten tekst, czekając na jakiś żart na końcu. Ale nic takiego tam nie było. Zapytałam, czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz. No wiesz, myśleliśmy, że się zgodzisz. To wtedy do mnie dotarło. Nie, że byli kiepskimi znajomymi, tylko że nigdy nimi nie byli. Dla nich byłam tylko portfelem, dodatkiem, który można było dołączyć. Nie odpisałam, nie kłóciłam się. Po prostu pozwoliłam ciszy trwać. Tym razem na moich warunkach. I po raz pierwszy to ja nie wyciągnęłam ręki.